Hej kochani, tu Martyna. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym świątecznym słodkim przepisem. Jak pamiętacie, tydzień temu pokazałam Wam, jak zrobić obłędny makowiec z żurawiną. Z kolei na dziś przygotowałam dla Was piernikowe ciasto bez pieczenia, które jest naprawdę bardzo proste w przygotowaniu. Takie w formie warstwowej kostki składające się tylko i wyłącznie z trzech elementów, gdzie praktycznie tylko jeden z nich musimy przygotować samodzielnie. A mianowicie zrobimy taki krem z korzenną piernikową nutą, a oprócz tego będziemy potrzebować jeszcze herbatników oraz konfitury i to wszystko. Myślę, że już narobiłam Wam smaka, więc bez zbędnego gadania przejdźmy do przepisu. Tak jak już wspominałam, dzisiejsze ciasto jest bardzo proste w przygotowaniu, a jedyne co musimy samodzielnie zrobić, to jest krem. I do jego przygotowania będziemy potrzebować żelatyny. Dlatego, żeby już zaoszczędzić czasu, żelatyną zajęłam się wcześniej. Ale już tłumaczę Wam, jak to zrobić. Żelatynę w proszku wrzuciłam do miseczki i zalałam ją zimną wodą. Zostawiłam ją tak na dziesięć piętnaście minut do napęcznienia, a po tym czasie całą miskę włożyłam do garnuszka z gorącą wodą i mieszałam tak długo, aż ta żelatyna znowu się roztopiła i teraz jest w formie płynnej. Więc teraz, kiedy zajmiemy się przygotowaniem kremu kokosowego, ona po prostu sobie już będzie stygła. No a bazą naszego kremu kokosowego oczywiście jest mleczko kokosowe. I żeby nie marnować składników, ja wykorzystałam tutaj całą zawartość puszki z mleczkiem kokosowym, czyli zarówno tą gęstszą śmietankę, jak i wodę kokosową. Całość umieściłam w misce, a teraz dodam do niej pozostałe składniki. Kolejny ze składników to jest mleko kokosowe w proszku. Takie mleko kokosowe w proszku możecie równie dobrze zastąpić na przykład odżywką białkową o dowolnym smaku. Myślę, że dobrze sprawdzi się tutaj taka odżywka o smaku waniliowym lub śmietankowym. Poza tym do mojej masy dodam jeszcze cukier puder z ksylitolu. Taki cukier puder możecie przygotować samodzielnie w domu, miksując po prostu w blenderze ksylitol. Jednak w tym przepisie macie znacznie więcej alternatyw, bo oprócz ksylitolu, który trzeba zmielić na cukier puder, możecie użyć inuliny. A inulina jest również zdrowym zamiennikiem cukru, tak jak i ksylitol czy erytrytol, jednak w swojej konsystencji bardziej przypomina cukier puder. No okej, a kolejne składniki, które musimy dodać do naszej masy, to przyprawa piernikowa i taką przyprawę piernikową możecie użyć gotową albo skomponować własny zestaw przypraw, dodając na przykład cynamonu czy kardamonu i gałki muszkatołowej. A oprócz tego dla smaku dodam jeszcze odrobinę likieru amaretto. I teraz tą całą masę będę miksować aż do połączenia składników.
Ok, składniki na krem są już zmiksowane, więc teraz możemy wrócić do naszej żelatyny. I jeśli przez przypadek żelatyna zdążyła Wam znowu stężeć, to bez obaw po prostu włóżcie jeszcze raz miseczkę z żelatyną do ciepłej wody, niech się ponownie to rozpuści. A kiedy żelatyna jest już roztopiona, to teraz zawartość tych dwóch misek musimy ze sobą połączyć. Dodam ze dwie trzy łyżki tej masy kokosowej i wrzucę je do żelatyny i będę mieszać. I zrobię to tak mniej więcej w dwóch turach. Dzięki temu zabiegowi unikniemy jakichkolwiek grudek w naszej masie. Ok, i dodam jeszcze odrobinę masy kokosowej. Gdybyśmy dodali roztopioną żelatynę do masy kokosowej bezpośrednio, prawdopodobnie zdążyła ona by już stężeć, przez co w naszej masie byłyby grudki, czego nie chcemy. A tak mamy pewność, że masa będzie gładka i kremowa. Ok, krem już jest połączony z żelatyną, więc teraz zawartość tej małej miseczki wrzucę do dużej i znowu będę miksować. No to miksujemy. I tak zmiksowany krem wstawię teraz do lodówki na jakieś pół godziny, żeby żelatyna zaczęła działać, a krem zaczął gęstnieć. Także wracam do Was niebawem. Minęło mniej więcej pół godziny i nasz krem kokosowo-piernikowy zaczął już lekko tężeć, więc najwyższa pora, żeby złożyć nasze ciasto w całość. I mam tutaj już przygotowane wszystkie elementy potrzebne do jego zrobienia, czyli krem kokosowo-piernikowy, herbatniki, w moim przypadku są to herbatniki bezglutenowe, oraz dżem wiśniowy bez cukru, który możecie to zastąpić dowolną konfiturą, dowolnym dżemem, zależnie od smaku, jaki, jaki lubicie. Ok, no więc teraz możemy zacząć już od wykładania poszczególnych warstw. Dno foremki wyłożyłam papierem do pieczenia i teraz mogę na nie wyłożyć pierwszą warstwę herbatników. Niektóre z nich przycięłam sobie do odpowiedniego rozmiaru, tak żeby idealnie zmieściły mi się w foremce. Więc teraz wystarczy poskładać je w całość. No i pierwsza warstwa herbatników jest gotowa, więc na nią wyłożymy odrobinę kremu. Generalnie ten krem możecie sobie podzielić na kilka równych części, bo mniej więcej wyjdzie cztery warstwy herbatników i cztery warstwy kremu, ale ja to po prostu będę robić na oko. I jak już wyłożę ten krem kokosowy, to na to pójdzie kolejna warstwa herbatników. Ok, pierwsza warstwa kremu za nami, więc idziemy z kolejną warstwą herbatników. I teraz na drugą warstwę herbatników dodam odrobinę dżemu.
I na warstwę dżemu idzie kolejna warstwa kremu kokosowego. To ciasto, jak widzicie, ma dużo warstw, więc będzie dosyć wysokie, dlatego warto przygotowywać je w nieco wyższej foremce, tak żeby łatwo można było nakładać krem. Ok, i kolejna warstwa za nami, więc teraz, kiedy krem już jest w foremce, czas na kolejną warstwę herbatników. I po herbatnikach znowu nakładamy krem kokosowy. Ok, i na tej warstwie kremu wyłożę kolejną warstwę konfitury. Ok, i teraz ostatnia warstwa herbatników. I teraz na te herbatniki wyłożę pozostałą część kremu kokosowego. Jak widzicie, ciasto jest już praktycznie gotowe. Teraz nie pozostaje nam nic innego, jak wstawić je do lodówki na kilka godzin, a nawet najlepiej na całą noc, żeby krem całkowicie stężał. Więc wrócę do Was już z gotowym ciastem. U mnie jest już kolejny dzień, ciasto przeleżało całą noc w lodówce, ale wreszcie mogę powiedzieć, że jest gotowe. Ja tylko je z wierzchu jeszcze obsypałam kakao i teraz wygląda i pachnie naprawdę znakomicie. Zamiast kakao możecie użyć na przykład cynamonu lub wiórków kokosowych, albo ozdobić je na przykład posiekanymi orzechami lub goździkami. Jeśli chcecie przygotować to ciasto samodzielnie w domu, to dokładny przepis wraz z listą składników i ich gramaturą znajdziecie w linku w opisie filmu. A to już by było dzisiaj na tyle. Jeśli chcecie, żebym przygotowała któreś z Waszych ulubionych świątecznych ciast lub deserów w zdrowej formie, to koniecznie dajcie mi o tym znać. A ja wracam do Was za tydzień z kolejnym świątecznym przepisem.